Cześć, tu Blaster i no co? Mam dla was nie za ciekawy film, bo no trafiłem właśnie z jednym z kolegów na takiego jednego, już nie chcę nawet mówić kogo, zresztą zobaczcie sami.
Ziół.
Co wy robicie?
Czego?
Zioła za zioła, dobra?
<laughs>
Otworzycie?
Zrób to okienko dla niego. To będzie nasza małpka.
Nie. No nie.
Nasza małpka. Gruba małpka.
No to co jest?
Dobra, pogodzę was obydwóch.
Na chwilę budowanie, bo chcę trapy zniszczyć. Bo mam z misji jakieś gówniane.
No.
Ej, ej, a to jest dobra broń? Ej, czekaj, ty. To jest dobra broń?
No, pokaż. To?
Mój najlepszy miecz.
Nie. To nie jest nowa tak naprawdę. Ale jest dobra.
To jest mój najlepszy miecz.
O, dobra, już może zabrać.
Tak? Okej.
No, zniszczyłem. To fakt. 1000 ziół chcesz, tak?
No.
Dobra. Masz jasnordzeń?
Ja mam. 42.
Ja sądzę, to chyba bym miał. No. Sądzę, ja mam.
Ile masz?
Czekaj, za 100, za 1000 ziół.
Znaczy ogólnie ile masz razem jasnordzenia?
No tak. Czekaj, ile to miałem? 100, 140 mam ogólnie.
40, no. Dobra. To za 1000 ziół, to jasnordzeń i mrok to jest przelicznik chyba 1 do 3. Się wydaje. Nie, 1 do 2. Jeden mrok to... Znaczy może jeden jasnordzeń to jest dwa mroki chyba. Coś takiego jest.
Ja się nie znam na tych przelicznikach, więc.
No też nie. To załóżmy, że jeden jasnordzeń to są dwa mroki. To ile byś tego jasnordzenia za to się wziął?
Czekaj, jeden to ci by wychodziło tyle. 35.
Czekaj, co? Czekaj, za 1000 desek dajesz 50 mroku, a za 1000 ziół 60 mroku.
30.
Hmm? Nie, 70.
A że kto struła rudę? Na coś. Czy nie?
Po, neon, potem.
Potem? Czy teraz?
No. Znaczy to nie moja burzówka, nie?
<laughs> No.
A co, musimy się na twojej czytać?
Tak.
Ja bym wolał na jego.
Dobra.
Ładnie. <laughs> Dobra, wracając, to stoi czy tak?
Dobra, a mroku ile byś dał? Ile byś dawał?
Jakbym mroku dawał, no to 60 mroku.
Ja mam maczakarku jakiegoś legacy.
Okej.
A właśnie masz jakieś legacy?
Legacy czy ja mam?
No.
Znaczy schematu nie mam, ale bronię mam 4.
Ja mam maczakarku, nie.
I jakie?
Blaster Windetechu, karabin lampowy i dwie dynki.
A jakie dymki?
130. Jeszcze się
Ale
Ale na co?
upewnię.
na co?
Co?
Na co?
Na ogień, na ogień.
Zwykłe legacy? O, wiem, dobra.
Zwykłe Legacy, no.
To ja bym jedną chciał, to ile byś chciał?
Znaczy nie, tego nie mogę, tego nie mogę.
Zwykłego? Dlaczego?
Nie, nie mogę, bo mam plany już z tym, no.
A, okej. A jak ci dam taką dynię, taką.
Nie dałby ci. Chyba.
No dobra, nie dałbym, bo jest warte jakieś, nie wiem ile. Dobra, nieważne, jestem głupi.
A pokaż w ogóle te perki, te jedynki na energii. Bo jeszcze nigdy nie widziałem na energii.
Co jest?
Pokaż te perki na te jedynki na energii. Nigdy jej nie widziałem.
Okej, weź odejdź.
Nie zabiorę, nie zabiorę, nie zabiorę. No, aha.
A, skamer.
Spokojnie, ja to wszystko nagrywam, więc wiesz. No i co? Oskamował go, zabrał, uciekł. No, nawet do niego pisałem. Nic. No. Więc jak możecie, to go weźcie tam jakoś zreportujcie, będę wdzięczny.
No, ode mnie już dostał, także tam chwila czasu i pozbędzie się swojego konta, no ale nie rozumiem, kto jeszcze teraz takie rzeczy robi. Ile trzeba mieć w głowie, żeby tak coś robić, no ale no, na to już nic nie da się zrobić. Co jeszcze mogę powiedzieć, no nie róbcie tak, bo nigdy nie będziecie szanowani przeze mnie, no i w ogóle, no to się trzymajcie, na razie.